Witam Was, Diablomaniacy, bardzo serdecznie, z tej strony Tomas. Dzisiaj chciałem nagrać krótki poradnik, jak najlepiej farmić Diablo dwa Resurrected online. Szukać itemków i high rune. Zapraszam. Jest to metoda split M F, czyli rozdzielamy się na jednej mapie prywatnej lub publicznej na różne dobre miejscówki do farmienia i kilku graczy idzie w swoje po prostu miejsce. Jakie są podstawowe plusy tego? Pierwszym podstawowym plusem tej, yy, właśnie split M F, tej, tego rodzaju rozgrywki jest to, że przy rozdzieleniu każdy ma swój drop. Każdy ma swój drop i to jest piękna sprawa. Yy, Nie, nie ma możliwości, yy, praktycznie, żeby yy, przy wydropieniu czegoś ktoś nam coś zabrał, no bo jesteśmy sami na miejscówce. Drugą, drugim mega do, dużym plusem jest to, że dodatkowo mamy wyższy players, czyli zwiększony drop. Zwiększony drop, który, jak wiecie, mega pomaga, y, wyższy players przy farmieniu high rune. Ja tutaj biegam po tajemnym sanktuarium, jak widzicie, i jest players cztery. Biegnę sobie sam, szukam kluczy, no i co się, co się staje? Akurat wypadają dwa klucze. Czemu tak jest? Wyższy players. Yy, nie mam, nikt ze mną nie biegnie, wszystko, cały drop jest dla mnie. To są dwa podstawowe, to są dwa podstawowe plusy, jest to mega fajna sprawa. Jest kilka rzeczy, które trzeba uwzględnić, żeby te gry split M F miały ręce i nogi, jak to powinno wyglądać. A więc jeżeli gramy w grze publicznej, powinniśmy y, nazwę ustawić taką na przykład split M F, tak jak ja mam w górnym prawym rogu, żeby było wiadomo, o co chodzi. Żeby gracze wiedzieli, że się rozdzielamy, że ka- każdy ma swój drop, nie, nie wchodzimy nikomu na jego miejscówki i tak dalej. Jeżeli gramy prywatną grę, nie ma to mniej więcej znaczenia, wiadomo, dogadujemy się z ludźmi bezpośrednio. Drugą rzeczą jest, yy, trzeba wiedzieć, że są progi yy, podwyższonego dropu, czyli na przykład players trzy, players pięć i players siedem. Jeżeli yy, yy, gramy w dwóch, nie ma za bardzo sensu. Musi być przynajmniej, muszą być przynajmniej trzy osoby, im wie, więcej, no to yy, lepiej. Oczywiście players pięć, siedem jest najbardziej pożądane. Nie zawsze się to udaje, ale players trzy jest już zawsze lepszą opcją niż granie samemu. Trzecią rzeczą, Mm, Powinno się mieć mocną postać. Mocna postać, yy, taka jak na przykład Hammer mój tutaj na, mm, na młotki, yy, postacie z enigmami, które są szybkie i yy, po prostu szybko farmią, szybko się przemieszczają, mają duży damage. Na Players siedem to naprawdę nie są przelewki, tutaj potwory mają bardzo dużo życia. Ja gram na, ja gram na hardkorze, więc yy, dla mnie tutaj naprawdę granie Players siedem tak sobie to nie było takie hop. Natomiast lepiej mieć mocną postać zdecydowanie, ponieważ ze słabą możemy sobie nie poradzić. Następną rzeczą jest, że najlepiej by było mieć swoją ekipę, y, z którą się dogadujemy bezpośrednio, bo na publikach wiadomo, ludzie zachowują się różnie, niektórzy wchodzą nam na miejscówki, niektórzy nas wy- wyprzedzają, nie, nie dogadamy się tak jak y, z naszą prywatną ekipą, więc najlepiej mieć swoją prywatną ekipę ludzi zaufanych, podzielić się ładnie miejscówkami. Oczywiście, ym, jakie są te miejscówki? Andariel, Mephisto, Travincal, Chaos Sanctuary, czyli tutaj do Diablo, tak jak ja idę. E, wszystkie miejsca z kluczami, czyli tajemne sanktuarium, e, sale nieszczęścia, Nidhogg, Hrabina, wieża, oczywiście The Pit, Czeluść, prastare tunele, tutaj czarodziejki będą chciały y, sobie tam farmić. No i krowy. Krowy, Dolne Kurast, te skrzynki są najlepsze miejscówki. Najlepiej podzielić się tak, że na przykład czaro, czarodziejkom lepiej pasują Mefis, Mephisto Andariel, y, prastare tunele i te klucze, a na przykład y, nie wiem, ja Amazonce, Jawazonce pasuje najbardziej krowy, Hammeradinowi, tak jak mi tutaj najbardziej pasuje Chaos Sanctuary, Travincal i podzielić się ładnie, fajnie można naprawdę wyfarmić dzięki takiej metodzie sporo. Podsumowując, dzięki takiej metodzie gry znacznie zwiększamy sobie możliwość wyfarmienia High Rune i oczywiście innych itemów też, ale najbardziej interesują nas High Runy. Ja dzięki tej metodzie się mega też wzbogaciłem, tego się nauczyłem na Diablo dwa Resurrected, żeby tak grać i polecam Wam tą metodę, bogaćcie się, wypróbujcie, jeżeli tego nie, jeszcze nie graliście. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do następnego, siemanko.